Witam Was serdecznie na dzisiejszym treningu. Ech, mam obuwie niedostosowane do warunków treningowych. Tak to jest, jak ćwiczy się w domu. Dzisiejszy trening zaczynamy od rozgrzewki. Maszerujemy. Jak każdy trening zaczynamy od rozgrzewki, więc jeśli korzystacie z tych krótszych takich programów, gdzie nie ma rozgrzewki, to najpierw włączcie sobie rozgrzewkę na tych kilka minut, a na koniec rozciąganie. Dzisiaj ekspresowy trening przede wszystkim dolnych partii mięśniowych i step touch. Krok do boku. Dostawiamy jedna noga do drugiej. Mocno pracują nogi. Troszeczkę pracujemy nad tym, żeby podwyższyło się tętno nasze. I heel back, czyli stopa pięta do pośladka. Śmiało, tak żebyście poczuły czworogłowy uda, żeby przód nogi popracował. Stopa do pośladka. Mocno. I cztery kolana. Raz, dwa, trzy i druga cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze cztery. Cztery, trzy, dwa, dwa kolana. Raz, dwa i druga od razu. Raz, dwa. Raz, dwa. Pojedyncze. Na zmianę. Mocno pośladek pracuje. Włączamy start treningu. Kolana szeroko. Kolano do sufitu. Mocno wysoko i lekko odwiedzione nogi na zewnątrz. I zmiana. Kolano szeroko, stopa do środka. Pośladek pracuje. Przywodziciele. Cały czas jesteśmy wyprostowane. I zatrzymujemy. Wspięcia na palce. Na palce i w dół płasko. Na palce i w dół. Osiem, siedem, sześć. Mocna łydka. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz, nie zmieniamy pozycji. Wysuwamy tylko prawą nogę do przodu, robimy przysiad na jednej palce, na siebie i w dół. Osiem. Płasko przylegają do podłogi. Cztery na siebie. Trzy, dwa i raz. Zmieniamy stronę. Osiem. Nisko w dół biodra.
Cztery. Trzy powtórzenia. Dwa tylko. Ostatnie. Przysiady. Osiem singli. Siedem powtórzeń. Plecy wyprostowane. Kręgosłup do góry wyciągnięty. Trzy. Nisko biodra. Dwa. Ostatni raz. Jedna noga w tył. Wypady. Trzy razy wolno. Raz. Dwa. Trzy. I przyspieszamy. Raz. Dwa. Trzy. I zmieniamy nogę. Wolno na początek. Raz. Dwa. Pamiętajcie, kolano nie wychodzi za bardzo przed stopę. I przyspieszamy. Raz. Dwa. Trzy. I do środka. Plie. Stopy kolana na zewnątrz, single w dół. Osiem. Plecy są wyprostowane, tak jakbyście się opierały z tyłu o ścianę. Cztery. Kolana na zewnątrz. Trzy. Na zewnątrz mocno. Dwa. Jeszcze raz. I do góry. Kręgosłup. Osiem. Biodra w miejscu. Kolana lekko zgięte. Stopy stabilnie na podłodze. Cztery. Trzy. Dwa powtórzenia. Jeszcze jedno. Skręty tułowia. Cztery razy wolno. I przyspieszamy. Cztery, trzy, dwa i okrągłe plecy. W dół i do góry. Jeszcze dwa razy. Ostatni. I zaczynamy od przysiadów w dół. Osiem wolnych singli. Napinamy od samego dołu pośladki. Jeszcze trzy. Dwa. Ostatni. Przyspieszamy. Osiem. Siedem.
<laughs> Nie wiem, ile już zrobiłyśmy. Jeszcze raz i zostajemy w górze. Noga do góry, wyprost, zgięcie w dół. Ta sama. Góra, wyprost, zgięcie w dół. Kolano, wyprost, zgięcie w dół. Zmieńcie nogę. Góra, wyprost, zgięcie w dół. Jeszcze dwa razy. Wracamy do przysiadów. Osiem razy wolno. Osiem. Siedem. Sześć. I uwaga, przyspieszamy. Dół, w górę, dół. Mocno napinane pośladki. Kolana lekko zgięte. Cztery. Trzy. Dwa. W górze stop. Zaczynamy wyprosty. Góra, wyprost. Ćwiczymy równowagę. Mięśnie brzucha mocno zaangażowane. W górę, wyprost, dół. Cztery. Jeszcze raz. Zmieniamy stronę. Osiem. Siedem. Trzy. Dwa. Ostatni raz. I luz. Stopy trochę szerzej niż na szerokość bioder. Dalej przysiady pojedyncze, ale troszkę szerzej, żebyśmy miały tak miejsce się schować tutaj pomiędzy nogami. Zaraz nam się to przyda.
Jeszcze raz. I teraz na zmianę unosimy kolana w górę. Przysiad, kolano, przysiad, kolano i miękko lądujemy na podłodze. Jeszcze po jednym z każdej strony. Ostatni. W górę. Zostajemy w szerokim rozkroku, zwrot w jedną stronę, ulubione wypadziki, single. Osiem, siedem. Powoli. Ostatni wolny. A teraz w dół i stopę dostawiamy do drugiej stopy. Osiem, siedem. To jest tylko delikatny akcent. Ostatni raz. I zmieniamy stronę. I od razu zaczynamy single zwykłe. Osiem, siedem. Jeszcze dwa. W dół i dostawiamy. Osiem powtórzeń. Pracuję teraz pośladek nogi postawnej, nie czworogłowy uda nogi z tyłu. Jeszcze dwa razy. I znowu szeroki przysiad. Pojedyncze. Tylko nisko biodra, nie klatka piersiowa w dół, ale biodra. Cztery jeszcze. Trzy. Pamiętamy, co było dalej? Dwa. Ostatni. Przysiad i kolana na zewnątrz w górę. Osiem. Siedem. Razy dwa. Ku radości naszych mięśni. I dla samopoczucia dobrego.
Cztery. Trzy. Dwa. Po jednym. Zostajemy szeroko. Wypady. Osiem powtórzeń. Jeszcze zrobimy te dwie serie i będzie łyczek wody i zmiana pozycji. Także wytrzymajcie. Pamiętamy, co było dalej? Kolano w dół i akcent. Osiem. Siedem powtórzeń. I zmieniamy stronę. Pojedyncze. W dół. Osiem. Siedem. Cztery. Dwa. Dostawiamy. Osiem. Siedem. Sześć. Jeszcze raz. I teraz pijemy wodę. Ja dzisiaj w szklance. Zdrówko. Jedziemy. Prawie wszystko od początku. Trochę pozmieniamy, a co? Gotowe? Przysiady. Osiem i kolano w górę! Jest. Dół, kolano. Dół, kolano. Będziecie musiały mieć trochę miejsca za sobą zaraz do wypadu, więc tak się przestawcie dobrze. Cztery, trzy, dwa. Jedna noga w tył. Trzy pulsacyjne w dole. Raz, dwa, trzy i do góry.
Jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy. Ostatni. I zmieniamy stronę. Raz, dwa, trzy. W górę. Przyjemnie? Coś czujecie? Oddychamy. Jeszcze dwa razy. Ostatni. Znowu przysiady. Przysiad i wykop. Przysiad i wykop. Jeszcze, jeszcze. Robimy sobie miejsce. Kurde, nie mam miejsca, wszędzie rowery. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni raz. Noga w tył. Pojedyncze. Osiem. Siedem. Cztery. Trzy powtórzenia. Dwójeczka. Raz. I zmieniamy stronę. W dół. Tylko osiem, widzicie? Siedem, prościzna. Jeszcze dwa. Ostatnie powtórzenie. I łyczek wody. I zmieniamy pozycję całkiem na dół. Teraz zejdziemy, obiecuję. I to tak wyjątkowo. Na łokciach się opieramy z tyłu. Jedna noga wyprostowana. Na maksa, single w górę. Kolano do wysokości tylko kolana. Palce na siebie, pięta prowadzi do przodu. Cztery. Trzy powtórzenia. Dwa. Jeszcze jedno. I kolano na siebie, na siebie i mocno hamujemy nad samą podłogą.
Oddychamy. Osiem, siedem, sześć powtórzeń. Pięć, cztery. I szybciutko zmieniamy nogę. Singla. Pamiętajcie, noga tylko do wysokości kolana, tej nogi, która teraz jest na podłodze, nogi postawnej. Góra swobodnie, wydłużony brzuch. Cztery, trzy, dwa powtórzenia. I kolano na siebie. Osiem. Mocno hamujemy nad samą podłogą. Jeszcze. To jeszcze cztery, trzy, dwa. I jeszcze raz zmieniamy nogę. Pojedyncze góra. Już spokojniej będzie. Sześć, pięć, cztery. I kolano na siebie. Osiem i hamujemy. To jeszcze raz. Zmieniamy nogi. Prosta. W górę. Dół. Palce mocno na siebie, pięta w przód. Naprężona cała noga pracuje, nie machamy swobodnie. Jeszcze raz. I kolano na siebie. Osiem, siedem powtórzeń, sześć, piąteczka tylko. I cztery zostały. Ostatnie. Kładziemy się całkiem na plecach. Obie nogi w górę. Odsuwamy nogi od brzucha. Szeroko stopy na zewnątrz pojedyncze. Cztery, trzy powtórzenia, dwa, trzy pulsacyjne na boki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I łączymy w górze śmiało.
Jeszcze dwa razy. Ostatni. I nogi ustawiamy na podłodze, biodra w górę. Napięte pośladki i zwróćcie uwagę na to, żeby pośladki były w górze napięte, a nie plecy, czyli nie wypychamy za bardzo się do góry. Napinamy brzuch, plecy są luźno, pośladki macie napiąć. Cały czas, single. Cztery, trzy, dwa, trzy pulsy w górze, a na dwa rozszerzamy kolana. Raz, dwa, trzy, w dół. Raz, dwa, trzy, do dołu. Sześć powtórzeń. Znowu uważajcie na plecy i swobodnie oddychamy. Cztery. Nie obniżamy bioder, kiedy kolana mamy szeroko. Trzy razy. Ostatni. Ostatnie serie przed nami. Nogi w górę i single szeroko. Swobodnie tułów. Odsuwamy uda od brzucha. Mocniutko dwa. Pulsacyjne trzy. Raz, dwa, trzy. W górę. Sześć powtórzeń. Mocno pulsujcie, damy radę jeszcze. Tylko cztery powtórzenia i już schodzimy stopami w dół. To jeszcze jedno. Stopy na podłogę, single góra.
Osiem, siedem, mocno i pamiętamy, nie napinamy pleców. I rozszerzamy kolana. Góra, szeroko i wracamy. Osiem powtórzeń. Siedem, dwa przed nami. Ostatnie. I luz, przyciągamy kolana do brzucha. Dzisiaj rozciągniemy się w dole. Chwytamy za stopy, kolana mocno na zewnątrz, stopy do siebie, ręce wyprostowane i puśćcie luźno całe ciało. Kolano prawe przyciągamy mocno do siebie, lewą nogę prostujemy na podłogę. Swobodnie oddychamy, rozluźniamy biodra, noga ciągnie cały czas w przód. To jest aktywna pozycja. Rozluźnienie nie oznacza, że mamy tak leżeć bezwładnie. Zmieniamy stronę. Uf, uf, uf. Rower. Nie przeszkadzaj, pomagaj. Obie nogi w górę, palce na siebie i od siebie. Na siebie i wyprost. Szeroki rozkrok. Szeroko nogi, przywodziciele rozciągamy. Prawa stopa na lewe kolano. Przeplatamy ręce za udo, przyciągamy mocniutko obie nogi do siebie. Poczujcie pośladek. Brzuch wciągnięty. Zróbmy sobie więcej przestrzeni na przyciągnięcie nóg.
Możecie pobalansować w prawo, w lewo, zobaczyć, gdzie mocniej rozciąga się pośladek. I teraz chwytamy nogę od góry, palce na siebie, prosta noga, przyciągamy biodro w dół, barki w dół, tył uda cały czujemy. I powolutku zginamy, puszczamy, zmieniamy stronę. Stopa nad kolano, przyciągamy do siebie. Pośladek rozciągnijcie porządnie. I prostujemy nogę. Mocno na siebie. Biodro w dół, barki w dół, brzuch miękko, palce do siebie, pięta do sufitu. I luzik. Okrągłe plecy, góra, dół. I zamachem do siadu. Siad skrzyżny. Głęboki wdech. I jeszcze raz, jeszcze raz i dziękuję Wam bardzo. Do następnego. A teraz możecie zrobić brzuch. Nie ma problemu.